Witam serdecznie na kanale Lechu Podróżuje. Słuchajcie, jesteśmy tradycyjnie na promie, ale nawet już nie wiem gdzie. Jesteśmy w trasie do Trondheim. Teraz dzisiaj płynęliśmy już chyba dwoma promami, ale takimi dieslowymi, na, naprawdę już na morzu i, i bujało strasznie, aż bardziej się zrobiło trochę nawet niedobrze, mi tak samo. Ta, takie po prostu kołysania były. Pokażę Wam ten prom. Byliśmy tak wczoraj na, na Geiranger, objechaliśmy te całe komercyjne miejsce. Później górami przejechaliśmy fiordami aż do Ålesund. Ålesund trochę nakręciłem tam całe miasteczko, jak jeszcze nie padało, potem zaczęło lać, uciekliśmy. Co było najgorsze, słuchajcie, że mieliśmy kamp fajny, upatrzony, podjechaliśmy do tego kampu, ładowanie gratis, to było super, ale najgorsze było to, że dwieście metrów od kampu był koncert potężny, <laughs> dziesięć tysięcy ludzi przyjechało. No i jak przyjechali, to było wszystko zajęte. Ale pokażę Wam na mapach później ten kamp, bo się opłaca. On tam jest średnio siedemset, siedemset noków. siedemset noków yy, za noc. A jak odliczycie spanie, raczej ładowanie, to macie plus minus dwieście, dwieście nawet trzydzieści noków za ładowanie, jakbyście przyjechali na, na pusto. Co jeszcze? No i dzisiaj yy, myśmy spali w aucie na takiej wyspie fajnej. Pięknie tam było, ale w nocy tak wiało, że myślałem, że mi samochód przewróci. Rano zjedliśmy śniadanie i wyjechaliśmy z Ålesund na ten most, nie? Na ten most pojechaliśmy. Wiecie, ten most to tak idzie, jakby z boku wygląda jakby skocznia.
Droga atlantycka.
Gdzie?
Droga atlantycka.
Droga Atlantycka. Tam przyszła taka dosłownie nawałnica, że odczekaliśmy, wszystko jest nagrane na głównej kamerze. Trochę z drona polatałem, ale był taki wiatr, że musiałem zaraz lądować. I wszystko będziecie mieli. No i następnie dwa promy. Jesteśmy teraz na tym. Pokażę Wam tradycyjnie co i jak. Jak to wygląda.
Jest z Lego ten prom?
Proszę?
Z Lego? Prom
Z Lego. A nie wiem, czy z Lego. Słuchajcie, ten jest, nie wiem, chyba też, nie wiem, czy on jest elektryk. Nie wiem, jaka rampa była tu.
No to, to jest ten.
No to, to, to jest elektryk. Jak to jest ten, to to jest elektryk. Pójdziemy zobaczyć, jakie ma ładowanie. Betty tu co posiedzi. Idziemy do baru zobaczyć. Ale myśmy jedli. Pokażę Wam, słuchajcie, fajne miejsca na głównej kamerze, gdzie się zatrzymujemy, gdzie jemy. Bo jak ktoś się wybiera do Norwegii, to naprawdę mu to polecam, ponieważ może w ciemno tam przyjechać. Jak ja bym wiedział, że jest takie miejsce, yy, które ja Wam pokażę, to ja spokojnie tam jadę i śpię. Tam jest ubikacja, czyściutko, cały pokój był taki.
A na tamtym promie, teraz już mi się nic nie chce jeść ani pić, ale na tamtym promie wypiłem sobie czekoladę. No jest to świetnie zorganizowane, bo bierzecie artykuł, czytnik, albo o, kawę sobie bierzecie. O ile tu jest kawa? Nie wiem, tu akurat nie jest napisane, ale, ale tam była kawa po trzydzieści. Idę do góry, Beata. Ale kawa była po trzydzieści. Słuchajcie, już nie wiem, który to jest prom, wierzcie mi. Naprawdę już nie wiem. Hello. No. I tu jest ten czerwony przycisk, nie wiedziałem. Bo wiecie, czerwonych to lepiej nie naciskać ogólnie. No tak wygląda. Patrzcie, jakie okno świetne. <laughs> Płynie już drugi? Płynie. A, ten ma ładowarkę na, na tyle. Widzicie, to jest to urządzenie dokujące. No i tam, stamtąd przyjechaliśmy. Fatalna pogoda, jedziemy w lepszą pogodę. Powiem wam, że mieliśmy już takie lekkie załamanie wczoraj, bo w Ålesund po prostu było załamanie pogody. Nawet jeden Norweg nam mówił, że jest jak, są jakieś anomalia z tą pogodą, że jeszcze nigdy tak nie było, żeby aż, aż taka zła pogoda była. I zastanawialiśmy się, czy wiecie, nie zakończyć tego tripa całego i nie zawrócić, jechać przez Oslo do Polski i zakończyć. Ale stwierdziłem, że jedziemy. Nieważne, co się będzie działo, jaka będzie pogoda, jedziemy, bo no ja tu drugi raz nie przyjadę, bo dla mnie to jest do zobaczenia na raz. Są osoby, które tu jeżdżą non-stop. Gadałem z takim Niemcem, on po prostu co rok tu jeździ, bierze, wypożycza kampera i on jedzie, nie? No ja, znacie mnie, jadę do Chorwacji. Jak przyjedziemy, pakujemy się, bierzemy graty, ja tam muszę pozałatwiać we firmie różne rzeczy i widzimy się w Chorwacji znowu. Musimy teraz się wygrzać. Ale Norwegia jest naprawdę przepiękna. Słuchajcie, tu jest, pokazuję wam czasami sto trzydzieści kilometrów do celu i pokazuję trzy cztery godziny jazdy. To jest niesamowite. My się non-stop gdzieś zatrzymujemy. Non-stop głowa lata na lewo, na prawo. Tu możecie z auta nie wysiadać i macie cały czas przepiękne widoki. Jakby jeszcze non-stop słońce świeciło, no to to już jest... To, to jest niesamowite. No wiecie, jak, jakby ten kraj miał taką pogodę jak Chorwacja, to jest nie do pobicia. To jest nie do pobicia. No ale coś za coś. Wysokie zarobki, piękny kraj, pogoda musi być w kratkę.
Słuchajcie, dziękuję wszystkim nowym na kanale. Pozdrawiam Was serdecznie. Cieszę się, że dołączacie. Jakbyście dołączyli, napiszcie komentarz, że jesteście nowi na kanale. Ja Was bardzo chętnie pozdrowię. Coś Wam napiszę. Tam macie łowiska, tam macie te, yy, co ryby hodują, albo krewetki. Także proszę Was bardzo, yy, dajcie, dajcie znać, że jesteście nowi na kanale, czego oczekujecie. A jak ktoś już był w Norwegii, my jedziemy teraz do Trondheim. Mamy sto pięćdziesiąt pięć kilometrów, e, pokazuje osiem godzin. Nie, żartuję. Pokazuje chyba dwie i pół godziny. E, I co? No i nic. Jestem pojedzony, zjadłem bigosik e, z tego, ze słoika, przepyszny. Dlatego tak wam mówię, subskrybujcie kanał, będziecie wiedzieli, jak was interesuje Norwegia, gdzie się zatrzymać, bo naprawdę to jest bardzo ważne. My czasami jedziemy sto kilometrów i, i, i są miejsca takie, no gdzie nie idzie się zatrzymać, a czasami się zatrzymujemy już na siłę, gdzieś jemy, stoimy, a potem się okazuje pięć dziesięć kilometrów dalej, że jest przepiękne miejsce, które my odkrywamy, ale już po czasie. Zobaczcie, jaki ładny ten prom. Te promy są niesamowite. Te elektryczne promy są niesamowite, ale na dzisiaj na pełnym morzu płynęliśmy takimi starszymi jak Jadrolina i takie drgania były, ale też tak bujało, była taka pogoda, takie potężne fale. No niedobrze się nam zrobiło trochę. Tak bujało tym promem na lewo i prawo. Ja nie wiem, co będzie w ogóle, jak na Lofoty popłyniemy. Tam niektórzy mówią, że tam żygają ostro. Może nie będzie tak źle. Jedno, co nas utrzymuje jeszcze, to że chcemy zobaczyć orki, bo tam podobno często można zobaczyć orki. No i renifery chcemy zobaczyć. Chcecie z nami zobaczyć renifery, to zostańcie na kanale. Subskrybujcie, lajkujcie i piszcie przede wszystkim komentarze. Ja uwielbiam odpowiadać na te komentarze. O, tam, tam znowu deszcz pada. Widzicie to? Co, co z nieba leci? Zobaczcie. Mordor. Aha. Yy, zrobię taki potem na koniec oczywiście całe podsumowanie. Całe podsumowanie naszego wyjazdu, koszty, wszystko. Yy, będziecie wiedzieli ile, co, za co. To znaczy te wszystkie promy, nie promy, drogi to dopiero nam przyjdzie. To się zdziwimy. Stoi autko, kochane. O, wędki.
Takie niebo. No, a tu fajne okienka tu są, nie? Znowu coś pokrapuje. Dawno nie padało. No, także co wam jeszcze powiedzieć? No słuchajcie, z Trondheim chcemy tam nocleg wziąć. Może by się udało na dzień, dwa. Może na jedną noc. Tylko nie wiem, czy się dzisiaj uda, o której tam będziemy. Bo mamy teraz e, osiemnastą trzydzieści pięć. Także jak będziemy tam gdzieś o dwudziestej drugiej plus minus czterdziestej pierwszej, zobaczymy, czy coś się uda zrobić. Jak nie, to, to w aucie śpimy. W tym aucie się naprawdę super śpi. Tylko miejsce musi być dobre. A najlepiej jak jeszcze są toalety. To wtedy jest bajer. Bo się człowiek dosłownie prawie okąpie, wymyje całe, a tak jak nie ma, to wiecie, no to tak na partyzanta trochę, nie? Ale później na drugi dzień się podjedzie dziesięć kilometrów dalej i się może okąpać, wymyć wszystko, także nie ma problemu. Ja to mówię, że z brudu to jeszcze nikt nie umarł. Patrzcie, co tam się dzieje. Ale to, co dzisiaj się działo nad tym mostem, to jest, to jest, to jest jakiś szok. Kraj jest przepiękny. Jeżeli ktoś naprawdę chce jechać do Norwegii, to niech się nie ociąga, niech jedzie, niech nie patrzy na te pogody, bo tu pokazuje, że pięć dni ma lać i macie tak jak dzisiaj, że tam leje, tu nie leje, tam leje. I to wiecie, to jest tak, że to tak leje, no leje, nie leje, pada godzinę, czasami piętnaście minut, znowu nagle wyjdzie słońce albo przestanie padać. Także nie jest źle, no jest ciepło, no słuchajcie, ja jestem teraz yy, w tym, widzicie, jak jestem ubrany. Nie wiem, czyście widzieli moje nowe gacie, ale dobra, to na innym filmie wam pokażę. Jestem mega zadowolony z tych gaci. No i znowu po drodze e, dotarliśmy do takiego fajnego sklepu, super promocje były. No i jak będziecie jechać do Norwegii, to słuchajcie, podstawa, ciuchy, ciuchy, podstawa, na wiatr, na deszcz, e, czapki, to jest podstawa. I to jest sierpień. Dzisiaj mamy który? siedemnasty sobota. Także dobra, kończę, bo już za dużo tego filmu, żeby coś było na następny. Trzymajcie się, a my płyniemy do Trondheim. Znaczy teraz płyniemy do brzegu, ale jedziemy do Trondheim. I specjalnie wybieramy dłuższe drogi, nie krótkie, tylko długie. Kurczę, nie wychylam się, jakby mi telefon wpadł, to bym się zapłakał. Patrzcie, tam znowu prom stoi. Niemożliwe, żeby trzy kursowały. I już nie wiem, który to jest dzisiaj prom. W ogóle, który to jest prom. Siódmy, czy ósmy, czy dziewiąty. Dobra, trzymajcie się. Pozdrowienia dla wszystkich. Subskrybujcie, jak się wam podoba, dajcie łapki. Jak się wam coś przydało, napiszcie komentarz. Będę bardzo wdzięczny. Pozdrowienia.